Jesteśmy Mordy z osiedla, to jest drugi odcinek z naszej serii Byki S M P. Właśnie, no poprzedni odcinek był trochę porąbany, to muszę przyznać i przepraszamy,
Oj, był, był, kurde, giga porąbany. <laughs>
przepraszamy za niektóre rzeczy, jakie robiliśmy tam w nim, bo no, no to, to mogło się źle przyjąć dla niektórych.
Było dosyć kontrowersyjnie, nie będę oszukiwał.
Było, było, ale już, już tacy nie będziemy, co nie?
No tak, tak, tak.
Eee, jestem właśnie teraz na zwiedzie, bo... Na zwiedzie. <laughs> Muszę po prostu trochę drewna zebrać, co nie? Bo już nie mam w domku moim drewna.
Czaję, czaję, jak kurde... Jestem w twojej bazie. Ehm, jak to? No, e, nieważne, jak w ogóle, kurde...
Gdzie jesteś?
Kurde, kurde, kurde...
Gdzie jesteś?
Um, nieważne. E, w swojej bazie.
Sw- a, sw-
<laughs> No tak, tak, kurde.
swojej?
<laughs> W swojej bazie. O chłopie. Się coś, kurde...
Co się dzieje? Co, co, <laughs> co chcesz powiedzieć? Ej, co to jest?
Da.
Ej, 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 co ty robisz?
<laughs> O chłopie, chłopie. Ej, ej, ej!
Co ty robisz?
Gościu.
Co ty robisz z moją bazą, człowieku? Przecież gadaliśmy o tym, że...
Ja nic.
Gadaliśmy o tym, że tego nie <laughs> robisz.
O, o, o czym gadaliśmy? Nic nie gadaliśmy, chłopie.
Skąd ty w ogóle masz ty, tyle T N T? Przecież tam było dwa T N T! Ja ci dałem dwa T N T, skąd to tyle jest?
<laughs> Ty mi nic nie dałeś, to było, objawiło mi się te T N T.
Przestań. Zostaw to, no. Co?
O! O kurde.
Halo?
Siema, no.
Sie, siema.
Witamy nowego człowieka.
Eee, o, c, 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 o, ale mnie, <laughs> ale, ale mnie bombowo przywitaliście, chłopaki.
Siema, yy, siema klocuch. Siema.
E, a, a tu chyba był domek czyjś.
Yy, powiedz mi, co tam...
Tu, to nie był czyjś domek?
Powiedz mi, co tam u ciebie.
E,
Siema, siema.
Nie, nie, nie.
do,
Siema,
My tu tylko...
dobrze, chłop, do, e, <laughs> dobrze, dzięki chłopaki za zaproszenie do ekipy.
klocuchowy.
I na
Spo...
Ale
Jak to ekipy?
serwer.
Na, na serwer. Na serwer cię
The, the
A, a,
zaprosiliśmy.
server, no, witamy.
a, a.
Witamy na, na serwerze.
Wszystko znikło.
Ogólnie chłop, kurde, od zera zaczyna, taki nubeczek, widzisz?
A.
Wszystko.
Ja ci pokażę, chodź, chodź.
No poka, poka, co?
Pokażę ci moją restaurację, ona jest porąbana.
Naszą, na, na, naszą restaurację.
Restauracja?
Restaurację, tak, ja mam restaurację tutaj.
E, o kurde.
Restaurację byków mamy.
Mo- mogę so...
Jednego. E, tu masz, możesz sobie usiąść, ja czekaj, ja pójdę po burgera.
A tego grzybka tu mogę zjeść? Czy on jest jako ozdoba tutaj?
E, ja, jaki grzybek?
<laughs> No, tu masz grzybka, nie? O, co mi? Trochę mnie boli po nim.
<laughs> Co cię... Dobra, nieważne. W dzisiejszym odcinku postaramy się zdobyć diaksy, bo jeszcze nikt nie miał diaksów na tym serwerze. No, to jest e, baza e, byków.
A tu chyba twój pokój jest podpisany.
No, to jest e, mój pokój. E, ja tutaj już dam jakieś itemy z mojej skrzynki. Chwila.
Gdzie jest skrzynka? O, łóżeczko.
O.
Skąd masz te łóżko?
Znalazłem ten w skrzynce.
Ale ja wziąłem wszystkie skrzynki z domu. Jak, jakiej skrzynce?
Gdzie ty jesteś?
Jestem po mojej stronie muru przecież.
Zno- znowu mnie trolujesz, znowu mnie...
Tam, gdzie byłem. Jak cię troluję?
Czemu to jest dom? Skąd to się dom wziął?
Czemu to jest?
Dobra, idziemy kurde spać.
Czemu? Ale... Czemu idziecie do... W moim domu idziecie spać?
Nie, chwila, tu nie... Dobra, chwila. Dobra, to jest idealne miejsce, idealne miejsce, żeby zacząć kopalnię po tej gorszej
Nie, no ja nie wiem, o co tutaj chodzi.
No.
stronie muru.
Jak, jak kopalnię tutaj, no...
To musimy dzisiaj znaleźć diamenty, to jest jakby jedyny cel na dzisiejszy odcinek.
<laughs> Nie mogę, no. Nic nie mogę mieć. Trzeci raz, trzeci raz się przeprowadzę dosłownie.
<laughs> Jak to? Chłopiec, co ty nie jesteś jednym z byków? To byki S M P, my tutaj gramy razem.
<laughs> Ale ja... Czemu nagle się...
A, a weź tu zejdź. Ej!
Czekaj, bo ja robię schody, ja robię schody.
Zejdź! Proszę cię, proszę cię, zejdź mi tu.
<laughs> Ej, co to jest?
Proszę.
Co to jest?
Proszę, pomóż.
O, itemki.
Możemy zrobić wyzwanie. Kto, kto znajdzie więcej żelaza, ten, wy...
No.
ten wygrywa.
Nie, kto znajdzie diaksy pierwszy wygrywa.
Ale co wygrywa?
Nie wiem, yy, wygrywa tą lepszą bazę. Dobra, wiem. Jeżeli ja wygram, dostaję twoją bazę. Jeżeli ty wygrasz, dostajesz moj, moją restaurację. A jeżeli Kocochowy wygra, to dostaję... A nie wiem.
O, to są te diamenty? Jest na pierwszy. Ej, ukradł mi jeszcze!
<laughs> To nie są diamenty.
<laughs>
To nie są diamenty. Jezu, już mam pełny ekwipunek? Co jest? Dobra, ja kopię. Znalazłem nową...
Jak pełny ekwipunek?
Znalazłem nową metodkę na kopanie.
Jaką?
Taką szybszą.
O, o.
O, znalazłem żelazo.
Co, co się tam dzieje?
Czemu używasz T N T? Ale jak, jak ty wziąłeś to?
Ja się palę.
Objawiło. Wow! Mam pomysł.
Wow, co się stało?
E, co się stało?
Co się stało? <laughs> Jaki masz pomysł?
<laughs> Ej, to nie ja!
To nie ty?
<laughs> To nie ja!
Czy taki był twój cel, żeby mnie wywalić?
Yodud nie byłby do tego zdolny chyba, żeby kogoś usunąć.
Nie, nie, ja jestem...
Czy to dobry chłopak jest.
Tak, dokładnie.
Dobra, chłopaki, to ważny ten. Jaki mamy plan na następny film na Mordy z osiedla? Jako ekipa powinniśmy się zgromadzić i, i wymyśleć jakiś porządny film następny.
Um. Znaczy na razie trzeba jakby... Diaksy znaleźć, to numer pierwszy.
Ja bym najpierw ogarnął tutaj Minecraft, co nie?
No, Minecraft najpierw.
Jakby to, co się teraz dzieje, co nie? Ja bym, ja bym nie patrzył już tak w
Potem...
Ale Minecraft, Minecraft to jest taka gierka, że można przy okazji pogadać na różne tematy ważne.
przyszłość.
No tak, e, jaki jest e, twój ulubiony youtuber z dzieciństwa?
Eee, Dream. A nie, z dzieciństwa. Czekaj, zaraz co tam wejdę do ciebie.
Co ty tu kurde robisz? To jest mój tunel!
E, e, dobra, to ja tam nie chcę iść.
To jest mój tunel!
Nie! Ja nie mogę stąd uciec. Się uduszę zaraz <laughs> znowu.
<laughs>
Yodud podpalił tunel, Yodud podpalił tunel.
Jaki tunel? Jak mógł podpalić tunel? <laughs> Jak, jaki tunel?
Ja nic nie podpaliłem.
Czy ty cheatujesz na Vanilla S M P?
Ale ja, jak ja, powiedz mi, jak ja mógłbym cheatować na Vanilla S M P, jeżeli to jest Vanilla S M P?
No nie wiem. Powiedz mi, jakim cudem dostałeś tyle T N T?
Mówiłem, że się objawiło. A ten zenchantowany kilo w skrzynce znalazłem.
Jaki enchantowany kill-off?
No, ten co mam teraz w ekwipunku. Znalazłem go w skrzynce.
Czemu jakby nie zareagowałeś na to, że to znalazłeś tak jakby? Czy to nie jest trochę dziwne?
No bo akurat się działo coś innego wtedy. Wywaliło ciebie jakby z gry, więc jakby to było porąbane trochę.
Bardziej porąbane niż znalezienie w skrzynce diamentowego kilofa?
No. Ja nigdzie nie ma tych diaksów. Nie mogę.
Ej, znalazłem!
Ej, skąd ty masz te diaksy?
Ej.
Ukradłeś mi diaksy, ej!
Skąd ty znalazłeś diaksy?
<laughs> Znalazłem, znalazłem.
Ej, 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 ej!
E, ty, ty jaki gościu. Nie, magik, zabijamy go. Ukradł mi diaksy, koleś.
Ale byłeś pierwszy, co nie?
Nie, nie, tu trzeba jakąś rozprawę zrobić, bo tak się nie dogadamy chyba. Trzeba pokojowo, pokojowo trzeba, bez zniszczenia.
Myślisz, że do sądu z tym możemy pójść?
Do sądu, do sądu. O, siema! Siema, magik.
Czemu tu wszyscy umierają?
Nic nie mam, już nic znowu nie mam. Jestem na spawnie.
Kogoś widzę u góry. To chyba, to chyba Jodut.
Nie. Gdzie ty mnie widzisz?
Prze, przez ściany.
Masz X-raya na Vanilla S M P?
E, nie, nie mam.
Ty chcesz, człowieku, dołączyć do naszej kurde ekipy, a takie rzeczy kurde robisz.
Łamiesz pierwszą podstawową zasadę serwera.
Nie.
Brak cheatowania.
Nie. Ale ja nie czytuję, no przysięgam.
Dobra, nie, wszystko jest nagrane, jakby co. To czemu znalazłeś pierwsze diaksy?
Bo ty ich nie zauważyłeś.
Daj flashbanga, daj, daj flashbanga do tego momentu.
Ej, znalazłem.
Ej, skąd ty masz te diaksy?
Ej.
Ukradłeś mi diaksy, ej!
<laughs> Znalazłem, znalazłem.
Ej, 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 ej! Ach.
A Jodut, oddałbyś moje itemy?
Czekaj, właśnie znalazłem jak to z powrotem wyjście. Z tego.
To dlaczego wracałeś tam?
Ja, jak to się wracałem? Nie, ja, ja właśnie ten. Yy, dobra, itemy. No to mam tak, e, mam twój kill off. Mam twoją siekierę.
O, dzięki.
I to w sumie tyle.
Tak. Y, też, też miałem... <clears throat>
Dobra, to ci, patrz, patrz co ukradłem z twojej restauracji.
Ej! Ej!
O kurde.
Stoliczek.
Ej, bez takich.
Nie.
No to jest...
Bez takich.
Żartowałem, proszę, proszę, nie rób.
Ej, ej, ej.
Masz, magik, broń mnie, broń mnie, broń mnie, broń mnie przed nim, broń mnie przed nim.
Ej, skąd ty masz diaksy?
Ale sk...
Skąd ty masz?
No dobra.
Skąd ty masz te diaksy?
Schowałem między, <laughs> między zębami, żebyś mi nie ukradł przypadkiem.
E... <laughs>
Nie, nie, wiesz co, ty możesz go mieć, ty możesz go mieć, ja wracam na swoją stronę.
Do swojego domu? No dobra.
Proszę, proszę nie wchodzić tutaj na moją stronę, ja tutaj zadbam o tą restaurację.
O.
Nie.
Gdzie ty zginąłeś? Nie byłeś w domu?
To, tu, tu, tutaj poszedłem.
No chciałem wrócić do swojej strony, bo się zgubiłem.
Wynocha! Wynocha!
A co, a czekaj, co ty tu robisz? Są, są jakieś schodki?
<laughs> Chłopie! Nie denerwuj mnie.
Nie, nie stawiaj tego T N T, nie rób tego!
A, postawię to T N T, postawię to T N T, o!
Nie, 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 nie stawiaj, nie!
No i co teraz, no i co, no i co?
Nie, nie, nie! Nie, chłopie, nie rób tego!
<laughs> I co, i umrzesz, umrzesz, pa, pa, pa jak umierasz, pa
Nie, nie!
E...
jak umierasz.
O, o.
<laughs>
Chłop nie wie, chłop nie wie. Chłop nie jest po jego stronie.
A, ej, nie!
<laughs> Zapłacisz mi za to, zapłacisz mi za to.
<laughs> Ale ty to zrobiłeś!
Co za człowiek?
Ja, ja buduję, kurde, obserwatorium.
A po, po co ci obserwatorium?
Tak jakby bardziej to kupiłeś ode mnie, bo ja pierwszy zbudowałem obs...
Szybko, diaksy!
Ej, czemu mo moje łóżko?
Weź to.
Co, co zrobił z moim łóżkiem?
W ogóle nie wiem...
Co ty tu robisz?
No chciałem wrócić do swojej strony, bo się zgubiłem.
Wynocha! Jak ktoś mi ukradnie diaksy, to macie przerąbane, to macie przerąbane. O kurde, znalazłem tę nową skrzynkę z T N T.
Nie!
Skąd ty masz diaksowy miecz? Skąd ty masz diaksowy miecz?
No z diaksów zrobiłem.
<laughs> A, no tak, z diaksów, no przecież. A już jesteś poza murem.
Ej, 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 ej. Nie jestem poza murem, jestem na murze, tak jak ty.
Kurde, zgubiłem się.
Jak ja mam to? O.
Po twoje...
Kurde. O, widzę, że ktoś spada z wysokości, to chyba Yodud.
Wow.
Nie, nikt nie spada, właśnie w tym jest problem, że nic się tutaj nie dzieje i Yodud, Yodud nie może poprawnie
Nikt nie spada. <laughs> Jak, jak to się...
Co?
T N T podpalić.
Co wy robicie?
<laughs> Jak to? <laughs> Jak...
Eee...
Próbuję mnie, próbuję mnie zabić, ale, ale mu się to nie udaje.
A co on robi? <laughs> Ej, nie...
Ty to po swojej stronie robisz, wiesz o tym.
O, o.
O kurde, nie, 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 nie.
O tak, kurde.
No było blisko, było blisko.
No to chodziło, to chodziło.
Ej, bo on wchodzi na, on wchodzi na granicę.
On tak jakby on rzuca to T N T.
<laughs> Zabity. Ludzie, to jest zemsta.
Ej, przestań!
Zobacz.
Przestań tak robić!
Oddajcie mi mój kilof. Oddajcie mi mój kilof.
O, ale chyba <laughs>
Jaki kilo?
<laughs> Oddajcie mi mój kilof.
drugie T N T.
Nie mam już nic do stracenia.
Nie ma.
Ja nic znowu nie mam, wszystko znowu straciłem. Gdzie on ma tą tajemną skrzynkę, muszę ją znaleźć.
Osiedle.
Nie.
Gdzie on ma tą tajemniczą skrzynkę?
Dobra.
<laughs>
Yodud, kojarzysz to, co trzymam w ręce? Zgadza się. To twoje nasiona, które ci ukradłem z restauracji.
O kurde!
Żartuję sobie. Wszystko, wszystko mi... Nowy gość wszystko mi ukradł. Wszystko mi ukradł. Nie, ty, nigdy więcej. Nigdy więcej się nie pojawisz na tym kanale, dopilnuję tego.
Wszystko.
O, o.
Skąd ty miałeś prawie... Skąd ty miałeś prawie stak tego pork chopa, kurde, <laughs> chłopie, usmażonego?
Burgerki. Do burgerków. No właśnie.
Jesteś uwięziony. Jesteś, to jest nasze więzienne, tak, więzienie.
Ej! Ej!
Eee, co się tam wydarzyło?
I co się tu stało?
Bo ja...
Nie, nie. Burgery z osiedla.
Yodud? Ha?
Kurde. Ja może trochę przesadziłem. <laughs> Słyszysz to?
Co, co? Co, co to był za dźwięk?
Czy on chował przede mną jakąś skrzynkę w naszej starej bazie?
Najwyraźniej.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja wszystko zniszczę.
Ha. Yodud, już dobrze wszystko?
Ja
Ha, halo.
Ja, skąd masz ten kilo?
Bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze. I cię poprawi humor.
Co ty robisz? Eee, eee, ale... Eee, z takiego, z takiego...
Drzewko, drzewko dla was postawiłem.
O, dzięki.
A, już, już się bałem szczerze, że to będzie coś dziwnego.
Ciekawe, czy to drzewko... O, chyba nam trawę sadzi za domkiem. Żeśmy mogli więcej drze... E, nie. Nie.
Ja tu co ty robisz? Ja tu... Siema, z tej strony Mordy z osiedla. Eee, akurat musimy zacząć od nowa, ponieważ wszystko straciliśmy.
Nie mamy nic. Wszystko straciliśmy, dlatego zaczynamy po prostu, widzowie. E, ogólnie z- zaczęliśmy w noc, nie wiem czemu.
Zaczynamy od nowa.
E, ja wracam.
Cześć, jesteśmy Mordy z osiedla. Dzisiaj wyjątkowo zaczynamy w trochę dziwnym klimacie, ponieważ e, coś się dziwnego stało w naszej bazie.
Ech. Mam, mam dość tego czasem. Wszystko straciłem.
Ale jak to?
Pracowałem dwa, dwa dni. Sześć godzin robiłem tą bazę. Sześć godzin! Zbierałem materiały.
Ty grałeś poza kamerą?
Budowałem to.
<laughs>
Stracone teraz. Chyba pójdę na koniec świata i tam bazę zbuduję.
Nie, nie gadaj, że zostawiasz, zostawiasz, zostawiasz nas tutaj. Nie, nie gadaj, nie.
Na tym serwerze nie da się grać.
Tak się to nie może skończyć. Rozłam w ekipie. Ja wam... Yodud. Chodź, ci coś pokażę. Co przy, przygotowałem prezent dla ciebie. Tylko musisz jeszcze te szkielety muszą się skończyć. Weź ktoś je zabij.
<laughs> Yodud! Yodud!
Ja ludzie...
Skąd ty to masz? Yodud, ile ci czasu tu nie było?
Ja ludzie...
Yodud, skąd masz?
Ja ludzie lecę na koniec mapy. Nie mogę z wami grać.